Witam Was bardzo serdecznie. Dziś pokażę Wam Samsunga Xcover 550H. Tutaj dość ciekawy model telefoniku z 2015 roku. Tutaj prawdopodobnie, jak piszę w specyfikacji, telefon wodoodporny, pyłoodporny. Tutaj dość wytrzymały telefonik specjalnie dla osób, które tutaj pracują w warunkach dość tutaj ciężkich bądź dość no po prostu o dużym nasileniu zapylenia czy innych szkodliwych rzeczy środowiskowych. I tutaj spójrzmy sobie u samej góry, oczywiście mamy głośniczek od rozmów. Na bocznej ściance znajduje się 3,5 jack na słuchawki, ładowanie plus USB. To ten standard teraz popularny. Na drugiej bocznej ściance widzimy klawisze ściszenia, pogłaszania, klawisz skrótowy naszej latarki. I na tyle widzimy naszą latareczkę, aparat fotograficzny, no w tym przypadku dość słabej jakości, 3,15 20 megapikselowy. Nasza dioda wspomaga nasz aparat nocą oraz służy jako funkcja naszej latarki. I tutaj widzimy głośniczek główny i fajna zawieszka, idealna dla osób, które pracują na warsztatach samochodowych bądź budowach. Można sobie tutaj powiesić nasz telefonik wytrzymały właśnie ten model od Samsunga. Tu na samym dole znajduje się jeszcze otwór na nasz mikrofonik na przedniej obudowie. I teraz sobie może zajrzymy tutaj do naszej baterii. Bateria w tym przypadku jest dość małych rozmiarów, ale posiada aż 1500 mAh. W zupełności tutaj wystarcza w takim modelu. Tu mamy dokładnie informację jeszcze tej baterii. Informacje jeszcze pod nalepką naszą model B550H został wyprodukowany tutaj pewnie prawdopodobnie przez Koreę. I obsługę karty pamięci jeszcze w tym przypadku do 16 GB, więc jest wystarczająco tak naprawdę w tym modelu, to nie jest jakiś zbyt funkcjonalny. I teraz sobie przejdziemy dalej, zobaczymy nasze podstawowe funkcje, nasze dzwonki, jak to wszystko wygląda w tym modelu wewnątrz. SMB550H. Tutaj może O, tutaj słyszymy nasz dźwięk naszego popularnego dzwonka Samsunga. Tutaj powiem szczerze, że jeśli chodzi o pyłoszczelność, może bym jeszcze uwierzył, ale wodoodporność, no ciężko mi w to uwierzyć. Tutaj może od nowości dałoby sobie radę, ale teraz to wątpię. Sobie ustawiam od razu naszą datę, godzinę. I spójrzcie, tutaj telefonik jest brandowany przez sieć Play. Polskiego Play. Tutaj spójrzmy, spis połączeń, kontakty, muzyka, opera, wiadomości. Tu by się dość ciekawie pisało wiadomości, tylko w tym przypadku nie napiszemy wiadomości, bo nie ma karty SIM. Nasze tutaj pliki, obrazy, dźwięki, filmy i inne. Tu jest tak dziwnie połączony klawisz funkcyjny z tymi prawymi, lewym, góra, dół i środkowy, że tutaj strasznie się niekiedy człowiekowi pomyli i się przełącza na inny klawisz. Tutaj źle jest skonstruowane te nawigacyjne klawisze. Kalendarz, aparacik. Tutaj, jak wspomniałem, jest aparacik 3,2 megapikselowy. Tutaj ciachniemy sobie może zdjęcie, takie tylko przykładowe. Tutaj nawet chyba nie zrobi. Jest, pyknęło, już nam wyłączyło. Tutaj, ale tak czy inaczej, za bardzo tutaj zdjęcia jakościowego nie będziemy mieli. A tu sobie możemy ustawić na 3,1, 1,9, 1,2 i 0,3. Tutaj za bardzo nie ma co oczekiwać od naszego zdjęcia, ale dość dobrej nawet jakości, jak na Samsunga przystało, to nieźle. Nasza tutaj nakładka e-mailowa. Mamy jeszcze alarmy, radio FM. Tutaj chyba radio działa bez słuchawek. Z tego co pamiętam, nie wiem. Zobaczymy. Włącz głośnik. Ale chyba nie. Nie, raczej nie. Nie w tym modelu, jednak pomyliłem się. Nasze tutaj ustawienia, no i widzimy profile telefonu, wyświetlacza, daty, godziny telefonu, połączenia, kopia zapasowa, bezpieczeństwo, ustawienia naszego USB, sieci, niskie zużycie energii, pamięci i wyzeruj wszystko. Tu sobie może poszukamy nasze dźwięki oryginalne. Tutaj pewnie będą w profilach. Wibracja, dzwonki, połączenia. No i jest. I słuchamy sobie naszych dźwięków. Od samej góry.
Te wszystkie dzwonki, jak słyszeliście w telefoniku, jest naprawdę dość sporo, jest co wybierać. Tu jeszcze widzimy aplikacje dodatkowe, Facebook, komunikator. O, tu nam wyszło. Tu sobie możemy wchodzić. Facebook, udostępnianie, komunikator, synchronizacja, Google, notatki, zegar, kalkulator, nasze gry i aplikacje, zadanie. Wchodzimy sobie w gry i aplikacje. Tutaj w ogóle to nam wejdzie, bo nie chcę bardzo wchodzić. O, niestety to nam tutaj naszło. Tutaj spójrzmy, mamy jedną, drugą, trzecią, czwartą, cztery gierki. Wchodzimy sobie w pierwszą. Tutaj klawisz troszkę nie za bardzo działa, tak powinien działać. Tutaj nawet nie wiem, czy w ogóle działa. Chyba nie działa. Druga aplikacja. Tutaj prawdopodobnie wszystko działa, ale z kartą SIM bądź tutaj wersja demo. Tutaj myślę, obstawiam na wersję demo bardziej. No dobra, teraz sobie idziemy dalej. Tutaj zobaczmy, jeszcze mamy jedną stronę, przelicznik, dyktafon, słownik angielski i Bluetooth. I Bluetooth. Tutaj widzicie takie menu, potrójne menu, podobnie jak w Androidach, tak wymyślili w tym telefoniku. No w sumie ten telefonik jest z 2015 roku, więc coś musieli tutaj unowocześnić. I tak właśnie zrobili z tym menu, to jest potrójne. Czy to jest fajne? No być może tak, bo więcej tutaj opcji weszło. No i tak to wygląda, jeśli chodzi o ten model tutaj Xcover 550H z 2015 roku. Tu jak widzicie, dość tutaj dużych rozmiarów nasz telefonik, dość wytrzymały. Tutaj można natestować dość dobrej jakości, jeśli chodzi o ten model, o tą klasykę od Samsunga. I ogólnie polecam do ciężkich prac, do tutaj warunków utrudnionych, atmosferycznych, tutaj kurzu, pyłów, w pole można brać ten model i w inne warunki takie niekorzystne dla telefonów tutaj dotykowych.
Dzięki, że dzisiaj byłeś ze mną. Zachęcam Cię również do subskrypcji mojego kanału, do zostawienia łapki w górę, komentarza pod tym filmem oraz do oglądania moich filmików w całości. Dzięki temu wspierasz moje filmy i mój kanał. Cześć.